Dobra.
trzydzieści procent. Już i tak, ci, tak czy siak będę ci blokował jedną trzecią damage'a.
No zrobiliście.
A to gracie przeciwko sobie? Ej, przeciwko sobie gracie?
Let it ride.
Tak.
A, kryt nie wszedł. Tak. Teraz ringi.
Jak gracie? Kim kto gra?
B T F M. O. Jak słodko, wiesz, że w to wszedłem, prawda?
Zauważyłem.
Just the luck of the draw.
Nie!
Zginąłeś, Karol cię zabił, prawda?
Nie.
No ale szkoda.
Za mało szans na kółka.
Charmed, I'm sure. Freedom is worth dying for.
Ale ta pizda już tu idzie.
Jezu.
All or nothing.
Nie wiem, kim sobie zagrać. Chyba syndrom na luzie.
Przepraszam, ile?
Dużo.
Don't mind if I do.
Syndra jest tak beznadziejnie słaba.
No bo to jest pod early.
Jezu.
To jest pod early, to nawet pod early nic nie bije. Ale nie, bo mocna jest.
Looking good.
Ona ma tą przewagę, że ona cały czas bije z daleka i ona tak chamsko może cię
Nie. Sorry, za szybko.
harasować może strasznie.
O! Serio?
All in the cards.
Lol.
God, ile?
Dobra.
Deal.
No to teraz się pobawimy, Karol. Ile masz hapsów?
dziesięć.
It's my lucky day.
Ej, Juhas, dobra, ogarnę sobie twoje y, runy.
No co ile ty gówno, to to gówno masz?
Szczerze? <laughs> To trzy przecinek trzy sekundy.
Dobra,
Only
Nawet ja moje karty
Duster.
one luck.
mam rzadziej.
LOL. Juhas, wiesz, że twoje runy w ogóle nie dają ten teges.
E...
Pod A D twoje runy w ogóle nie dają ci A D.
If I do.
Nie, wcale.
Nie, twoje runy nie dają ci. Aha, bo to jest A D Crit. Dobra. Off tank, A D. Dobra, bo ty masz te cztery strony. Skąd ty masz?
No brawo!
One of a kind.
Po co ci tego tyle?
Bo Grzesia?
A A P jakie masz runy? dwadzieścia sześć mocy umiejętności. Obrażeń? Zrobię runy pod A P na obrażenia?
You have been slain.
No na pewno!
Ja sobie tutaj czerwony, a nie...
Na pewno T F-em dam sobie radę!
A...
Czy ja mówię, że dasz?
Znak obrażenia na tak, no, many. pięćdziesiąt dziewięć mocy umiejętności, to może być dobre.
It's my lucky day.
Ale dużo kosztuje. Przebicia odporności. O, pod to sobie chyba lecę.
A ty już żyjesz. Masz ulta?
Albo dwa procent.
Właśnie!
Doing it.
Boże, tak tym nie trafiłem. Jakbym tymi kartami trafił, to bym cię może zarąbał.
It's all in the cards.
Johnny do mnie napisał.
Że?
Nie wiem.
Sirius!
Co?
Mm.
I reckon.
Lol, ty gryziesz.
Feeling blue. Charmed, I'm sure.
O, trafiłem.
Looking good. Looks like trouble.
Tak, celuj na dwudziestu czterech F P S-ach.
Mm? Brawo.
Always on the run.
Arek, jak chcesz sobie pooglądać, to wejdź na mojego streama.
A ty robisz teraz streama?
Tak.
Just the luck of the draw.
Testowego.
Lucky them.
A, coś bije.
I got this.
O, poszło Oli na Blanka.
Co to miało być, Karol?
Co? No.
Że padłeś.
Nie wiem, wiesz? A ty patrzysz na streamie, czy na tym?
Nie, po prostu usłyszał w moich głośnikach, nie? I się przybiło do jego mikro.
Tak, dokładnie.
Czekaj, ja ci może na Skype'ie wyślę link do tego, do streama.
Ale wiesz co, nie, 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 Johnny jest, ja zaraz...
Dobra.
Doing it.
Nie bój się, nie mam itemów.
If that doesn't work, throw them into the abyss.
Jak jestem zero trzy, nie masz itemów.
No nie, same żółte i buty.
Charmed, I'm sure.
No to masz itemy.
No właśnie widzisz moje piękne itemy.
No. I szczerze się już boję.
I'm one of a kind.
Mam tylko pięćdziesiąt dwa procent szansy na kryta. Czego ty chcesz?
No to! Ja za coś takiego dziękuję.
I tylko sto trzydzieści A D. A ja mam jeszcze ten plus dziesięć procent i plus kolejne pięć z masterek i specków.
I never bluff.
Znaczy damage z krytu.
Mm.
E, nie weszło, ale i tak mi się znaleje.
Seeing red. Deal 'em.
A.
Trafiam cię.
E.
Don't mind if I do.
Wiesz co?
Tak wiem, to jest głupie, ale wygodne.
No!
My lucky day.
Bo ja sobie mogę z tego Q spamić. Wesoło. No ja pierdzielę
No.
Always on the run.
pół H P na jedno Q!
Tylko że wiesz, że jak mam E, to dodaje mi to A D, prawda?
No bardzo śmieszne.
Na serio.
It's all in the card. Just the luck of the draw.
Spoko, dla ciebie jest, bo na razie nie mam zamiaru robić infinita, nie? To.
I reckon.
Będziesz robił tak jak ja, tak?
Co?
Napier- e, czekał ciągle na apteczki, a potem jak... O, trafiłeś.
Dlaczego mi ty...
Looking good.
Dlaczego ty sam w to włazisz, tak szczerze mówiąc?
Bo śnieg.
No dobra.
It's my lucky day.
Ile masz golda?
Ej, macie Johnny'ego na Skype'ie?
tysiąc osiemset.
Co? A, super.
Macie Johnny'ego na Skype'ie?
Na razie nie.
Ale on nie będzie na Skype'ie.
Czy ma?
Co?
Jego nie będzie na Skype'ie.
Raise the stakes.
A ja z nim właśnie piszę i on mówi, że tylko musi, żeby mnie zaprosił.
Znaczy nie, on grać będzie, ale nie będzie rozmawiał.
Dlaczego?
Bo będzie miał lagi.
I reckon.
Bo ma słaby komp.
A ja słabo farmię. Wiem, że rzucasz kartami, nie bój się.
Deal.
Będę musiał sobie cooldown reduction normalnie zbudować.
Dobra, ja gram sobie z Johnem.
No tak! Kurde, ty się po prostu rzucasz ulti i ja ginę.
Nawet bariera ci nie.
Ja teraz z autoataków mam kryty z tego po trzysta, to co dopiero z Parleya.
Co?
Ja z autoataków kryty po trzysta, to co dopiero z Parleya.
Already gone.
Nie wiem.
I'm not sure.
O, apteczka.
Nie wiem, osiemnaście.
Nie spodziewałem się tego itemu, ale nie powiem, żeby był zły.
Looking good. Doing it.
Zmora licza ma penę?
Mhm. No.
I e, nie zabił kryt.
Always on the run.
Ha ha ha, ja skumam większy damage.
Jeszcze...
Bo ja, bo ja na, jedn, na jedną kartę zgarniam Minionsowi całe życie.
Sku?
Pick a card.
Co?
No ja też! Jeśli mi wejdzie kryt, to ten. To calutkie.
A ja bez kryta calutkie.
Bo ty jesteś A P, baranie, i ty nawet krytów nie masz.
I'm one of a kind.
No nie.
A z ciekawostki, twa prędkość ruchu?
trzysta siedemdziesiąt pięć.
czterysta siedem.
Just the luck of the draw.
E.
No!
Don't mind if I do.
Ty kurde, ładne wyczucie czasu trzeba przyznać.
To nie jest moja pierwsza gra T-Pekiem.
Nobody touches the hat.
Nobody touches the hat.
Ale nie masz strasznego, strasznego loła w ekspie.
Looking good.
No sam mi w to włazisz.
I?
W końcu cię tym zabiję!
Luck of the draw.
Ech.
Doing it.
Ty masz przewagę, ty nie musisz mieć szans na kryta. Mm.
Ło!
LOL! Nie zdążyłem bariery.
No, nareszcie.
Dealer.
Ja bym się nie cieszył.
O, Wladimir w tej. W, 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 w.
LOL, tu plemki nie ma.
It's my lucky day.
No to już będzie więcej damage'a. Nie najgorsze posunięcie.
Że rzekłbym nawet, że najlepsza w twojej sytuacji.
Hm.
A tma jest? Jest.
O god, to jest Atma.
<laughs> Wiem, że jesteś szczęśliwy.
Ale przynajmniej część z Atmy nie będzie tutaj dla ciebie jakkolwiek użyteczna.
I reckon.
A, w sensie, że armor?
No.
Spoko, resy też zrobię, nie musisz płakać. A znaczy, tak, ty już masz penę? Tak, troszkę, pewnie.
Charmed, I'm sure.
No, dlaczego, dlaczego ciebie już jeszcze nie ma, jak ja jestem?
Czekałem na... Mm, Relax leci.
Guard.
Johnny mi zbanował Tristanę, ogarniacie to?
Bo Tristana jest...
No i Johnny się uczy grać.
Bo Tristana jest mocna na jeden na jeden.
Jeszcze Katarinę mi zbanował. Dobra, nie wiem kogo mu zbanować, serio.
Always on the run.
Zbanuję mu albo Talona, Talona może nie. Mastera może mu zbanuję. Bo nie lubię przeciwko temu grać.
I never run.
Co ty masz? Fage!
Let's raise the stakes.
Właśnie muszę sobie trochę A P zrobić.
O Jezu, Kha'Zixa mi nie zbanował, ogarniacie to?
Ale daj mu forę, on się uczy grać. Przecież i tak go ściśniesz, nawet Soraką.
I'm one of a kind.
O kurde, ale to jest mocne. Idę Kha'Zixem chyba. On poszedł Shaco, kim by wejść na Shaco? Shaco jest A D, nie?
It's all in the card.
Eee, nie musi być.
Dobra, idę tak. A tak.
A ty cały czas te pomarańczki swoje masz.
Zero damage'a, nie?
Don't mind if I do.
A to jest...
Doing it.
Dużo się <laughs> dobijać tej...
LOL, mam lol.
I'm one of a kind.
Co? No nie ma minionów, bo ja je wybiłem.
Właśnie ja takie, o, typy.
<laughs>
Always on the run.
Nie, dobra, tak nie będzie.
Kurde, muszę to cooldown reduction zrobić.
Just the luck of the draw.
Bo ja będę cały czas z tego Q tak spamił. Boże, to było świetnie trafione.
Masz więcej farmy ode mnie.
Pla.
It's
No zobacz, jaka jest przewaga killi. A jaka moja przewaga farmy.
No pięć sztuk i cztery kile. A, to ja ci...
charmed, I'm sure.
Tego.
Ej, wiecie co? Jestem Shaco na tego, na Kha'Zix na, na Shaco.
Zjedziecie.
<laughs> Aj. Ale on wziął flesza! Jezu!
I got
Nie! On wziął flesza.
I dobrze.
Flash na Shaco.
No i...
No.
Jeden na je... Jeden na jeden.
deal.
I?
No i to, że flesza się nie bierze jeden na jeden.
Bierze się.
Po to.
Po to, żeby przeżyć.
Looking good.
Jezu, ile ja stałem pod tym turetem tam.
I kto, kto umiera? Jak u was wynik?
Zgadnij.
Juchas, ile razy, ile już wygrałeś <laughs> start?
Jest pięć jeden na sto ogólne.
pięć jeden?
Tak, nie zadziałała bariera, to udało mi się mnie zabić.
Pierwszy turet padł.
Gotta hit the trail.
Weź spadaj.
I reckon.
Co ty masz? Stary, za szybko.
All
Masz osiemnasty? Masz. Nie, nie masz. No ale ten, przed tą akcją byłem bardziej puśnięty.
don't mind if I do.
Bez urazy, ale to było takie tro.
No to tak! Ty sobie jednym parlejem mnie zabijasz!
Nie, jednym parlejem to ja się doganiam. Dobrze, że zrobiłeś armora. Mówię ci.
Tym bardziej, że zaraz pójdzie Armor Penę.
Nie.
No dziękuję, nie mam już drugiego towera.
It's my lucky day.
A nie mówiłem?
Na K D mam trochę. Nie, won mi stąd, gówniarzu.
Nobody touches the hat.
Johnny w ostatniej chwili uciekł.
czterysta siedemnaście prędkości ruchu, Karol.
No świetnie.
I reckon.
Co ty robisz? Aha, to, to ci się może bardzo przydać, wiesz? Szczególnie na tej postaci.
You have slain an enemy. You have been slain.
To było głupie z mojej strony.
No zauważyłem.
Wiecie, że Johnny ma, już wam mówię, ile życia. Johnny ma pięćdziesiąt dziewięć życia.
O, no tak, zapomniałem o najważniejszym itemie, brawo ja. Karol, popatrz na moje rzeczy i pomyśl, czego nie mam.
Wolę nie zgadywać.
<laughs> Lol, Johnny ma dwadzieścia dwa życia.
In a mighty final surge, we overran them.
Nie bój się, Karol, nie pójdzie armor Bennett.
We lifted them from the ground.
No.
We tossed them, howling into the abyss. That must have happened. Looks like trouble.
Ale ta zmoraliczna naprawdę ci bardzo dużo daje, Karol.
Sz- Szczególnie, że jej nie mam.
Ale nie, chodzi mi o to, że no wiesz, czekasz sobie na cooldowny, ja muszę, wiesz, czekać na ciebie.
A, nie z Moralicza, tylko Hourglass.
O, właśnie go zabiłem.
A, no tak. A, po, po turecie. Bo ulta nie ma.
Charmed, I'm sure.
Your team has destroyed a turret.
No oczywiście! I bij się w taki sposób.
Lol. To ci nie zabiło.
You have been slain.
Kryt mnie wszedł, co za chamstwo. No nie wiem, no Magi może nawet dobry wybór. Nie doceniam. Ale... Serio!
Tak.
Jezu, Johnny zwalił przy całą akcję.